Dzień dobry, jesteście na kanale Alegria. Ja mam na imię Tatiana i dzisiaj oglądamy trochę nietypowy dom niedaleko od plaży La Zenia. Jesteście ciekawi? Zapraszam. Więc tak się prezentuje nasza urbanizacja. Jak widzimy, każdy dom jest utrzymany w jednym stylu. Cicha, spokojna okolica, naprzeciwko mamy centrum sportowe. Cisza, spokój i najważniejsze, przecudowne sąsiedzi. A nasz domek jest narożny, więc mamy tylko jednego sąsiada. Idziemy, zobaczymy. W tym miejscu u nas się znajduje nieduży taras, ale tutaj jest wystarczające miejsce, żeby na przykład napić się kawy. A my idziemy, zobaczymy, jak wygląda właśnie nasz teren, który mamy niemały. W tym miejscu mamy miejsce pod samochód, a tam jest brama wjazdowa, ale właściciele na razie nie korzystają z niej. Działkę mamy około trzystu metrów. E, tutaj się ulokował dość taki duży basen, mamy miejsce dla grilla, dużo miejsca dla odpoczynku. Jest dużo drzew, zieleni, więc miłośniki natury i prywatności na pewno docenią to miejsce. Tam u nas się znajduje zona właśnie grilla, letnia kuchnia oraz mamy dodatkowe wejście do budynku. Właśnie wchodzimy do domu i od razu widzimy tą unikatową atmosferę i niepowtarzane artystyczne dodatki. Więc ja się znajduję w salonie obok tego przepięknego działającego komina, a też mamy tutaj otwartą kuchnię, którą można jeszcze bardziej otworzyć. Kuchnia nasza się prezentuje bardzo fajnie, zadbana, drzewo dobrej jakości, mamy wszystko, co jest potrzeba, zmywarka, lodówka. E, też tutaj mamy taki antyczny piekarnik, na pewno tego wystarczy. Tu u nas wyjście na ogród, o którym wspominałam wcześniej. I jeszcze po drodze mijamy taki gabinet, bardzo fajny.
Tutaj przy wyjściu mamy od razu taką dość dużą sypialnię w takim artystycznym stylu i od razu obok jest łazienka. Więc na pierwszym piętrze mamy jedną sypialnię, jeden gabinet, jedna łazienka, a dwie sypialnie i jedna łazienka mamy na drugim piętrze. Więc te dwie sypialnie mamy po dwie strony, co uważam jest bardzo praktyczne. Chodźmy do mniejszej sypialni. Tak ona się prezentuje. Wystrój jest bardziej minimalistyczny niż w pozostałym mieszkaniu. Jest tutaj u nas widok zielony na okolice. Też z tej sypialni mamy wyjście na taras, ale zobaczymy go później, bo idziemy do drugiej sypialni. I po drodze mamy jeszcze naszą drugą łazienkę. Wchodzimy, jest bardzo jasna, przestronna, jest tutaj wanna, dużo półek i okno dla odpowietrzenia. Chodźmy dalej. I wchodzimy do naszej ostatniej sypialni. Ona jest większa, bardziej taka kobieca. E, tutaj już jest trochę większa szafa i również mamy wyjście na taras. Właśnie nasz przestronny taras. Jest tutaj dwa wejścia do naszych sypialni. Jest dużo miejsca, żeby urządzić go według własnych preferencji. Cicha okolica oraz powstaje przepiękny widok na morze. Więc dzisiaj zobaczyliśmy dom z ogromnym potencjałem, który ma cztery pokoje, dwie łazienki, duży teren prywatny z basenem. E, urbanizacja dwa tysiące pierwszego roku budowy i do tego mamy przecudowną infrastrukturę. Lazenia, bulwar, pola golfowe, przepiękne plaże i bardzo przyjazny klimat jak dla stałego zamieszkania oraz możecie wynająć ten domek na wakacje. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, mój telefon znajdziecie w opisie. E, piszcie, dzwońcie. Z Wami dzisiaj była Tatiana, ta firma Alegria. Budujemy marzenia.